Don't hold me up now. I can stand my own ground. I don't need your help now. You won't let me down, down, down. Don't hold me up now. I can stand my own ground. I don't need your help now. You won't let me down, down, down. Don't hold me up.
Jojo, siemanko, witam was bardzo serdecznie, soczysty Boom Headshot. Z tej strony Vereido, a to jest kolejny odcinek z gry Ghost Recon Phantoms. Tym razem jesteśmy na mapce Tomsk i no trafiłem no na dogrywkę pierwszej rundy, ale to nic, nieważne. W sumie dobrze, że Tomsk, bo na nim mi najlepiej idzie, więc no będzie trochę krótszy materiał, no ale to chyba nie powinna być żadna przeszkoda. O, jest tutaj, tutaj jest, tu jest, tu jest. No kurde, zdjęli mi go. Nie ma tak dobrze. Ale idę z drugiej strony. Na tej stronie nigdy mi nie szło. Że cały kamuflaż straciłem na marne. Mam nadzieję, że i bez kamuflażu dam sobie radę. Idzie tutaj. Dobre. Ulepszyłem sobie teraz lufę na krótszą i zwiększa mi się o bardzo dużo szybkostrzelność. Wow, no kurde, musiałem ten szmaciarz tutaj wziąć. Aha, on tutaj jest. Zaraz, jak tam do niego pójść? O, to będzie ciężko. Choć nie, nie, nie. Wiem, jak go załatwić, ale chyba nie zdążę. Bo już dogrywka się kończy. 1 na 1 najgorszy, no ale no, bo weszłem w trakcie. Tum, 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 tum. Patrz, jaki jestem napakowany. Dobra. Teraz im pokażę. Kto tu rządzi? Pokażę im, gdzie skurwysyn zimuje. Tak. Kontroluj punkty. Od razu na początku pójdę sobie idealnie na wprost. Teraz tak, kamuflaż.
Kurde. Dobra, nieważne. No nie! Fast! Jest, udało się. Zawsze pamiętajcie o reloadzie. O, dobrze, że go przynajmniej zabiję i tak. Kurde, muszę się ubezpieczać z dwóch stron. Niedobrze. O, ktoś użył kamuflażu. Tak jak myślałem, oczywiście mnie zabił. Muszę przekrać się niepostrzeżenie na naszą flankę. Kurde, no. Staty 1-1, trzeba będzie poprawić. Dobra, w takim razie, skoro oni tacy cwaniacy są, to ja sobie pójdę z tej strony. Będzie ok. Tum, tum, tum. Ja go nie zabiję? No. No, jeszcze mnie zabił, no super po prostu. Ja nie mogę, a to zjebałem. Oczywiście, jak zwykle zachęcam do nagrywania ze mną odcinków. Oczywiście trzeba mieć ogarnięte mikro i Skype'a albo TS-a. Chociaż wolałbym Skype'a. Wolałbym Skype'a. Co tu teraz zrobić? Granata puścimy może. Bum. Wow, tu jest, dobra. Tu też miał. Nie idźcie śnik z poli. O kurde, ale to tak wieśniacko powiedziałem. Boże. Ale wieśniacko. Śnik z poli. O Boże. Co ja powiedziałem? Ale takie wieśniacko zabrzmiało, że ja nie mogę. No dobra, trudno. Jakoś to przeżyję.
Dobra. O, idzie tam, idzie tam. Ja go biorę, on jest mój. Dawaj, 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 dawaj. Ty, kurde, szmaciarzu. Będziesz mi się tu panoszył po mojej posesji. Pięknie. No dawaj, gościu, wychodź. Jest tam. Ciągle. Wow, wow, wow. Aj! Kurde. Gość się skampił. Znaczy skampił, kurde. Jakby on nie klęczał, to bym go zabił spokojnie. A... Co ja pierdolę. On leżał, nie klęczał. Przepraszam, kurde, ale... Jakiś rozkojarzony dzisiaj jestem. Dobra. Ale to już minęło. A teraz musimy nakurwiać. Co to zrobić? Czy iść, czy nie iść? Nie, pierdzielę. Idę tam na drugą stronę. Kurde, nie widziałem go. Tak samo pewnie kamuflażu. Skoro tacyście hardkiery, to zaraz zobaczymy, jakie banie tu będą leciały. O tak, dokładnie. Zobaczcie, jakie tu będą banie teraz leciały. O tak. Mi nie trzeba jakiś super snajperek, żeby banie trafiać. No, come on, kto pierwszy? Yeah. Excellent.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym za snajperką tak się porywał, ale dobra. Biegnę tam, biegnę tam, ja tam biegnę, tak, ja tam biegnę. Ja tam, o, bo może to zły pomysł jednak? Spadam. Przodu jest pistolecik. Git. No, niech ktoś tylko wyjdzie, to dostanie headshota. Tak. Żeby mi nikt pleców nie zrobił. O kurde, tam gość. No, a drugiego nie zdążyłem zabić. Kurde. Ale to było dobre. Ja bym miał MP7, to bym go spokojnie zabił. Dobra. Jestem drugi. No ale trzeba się wybić na sam szczyt, bo to tak nie będzie. I walczę tutaj o najlepszego zwiadowcę, co jest jeszcze chyba jednak nieprzesądzone. Jakbyśmy teraz jeszcze przejęli punkt, to jeszcze by było super. Jakbym ja przejął punkt. Nigdy nie tylko ja. Bardzo ładnie. Kurde, wykryty zostałem. Nie, kurde. Ja ledwo jego widziałem, to jak miałem go zabić? Dobra, jednak chyba na najlepszego zwiadowcę jednak chyba sobie nie zapracuję. Potrzebujesz 1000 punktów. Kurde. Sporo, sporo, ale no, spróbujemy, spróbujemy. O, tam siedzą jacyś, dobrze. Kurde, ja bym wiedział, że on tam jest. To bym go zabił. Za bardzo się pcham do przodu jednak.
Dum, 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 dum. Dobra, mamy 50 sekund. Nie pamiętam dokładnie, ale chyba w tamtej rundzie żeśmy wygrali. No, dawaj, dawaj, wygrasz. No kurde, czego go nie zabiliście? Jakieś patałachy, nawet się wychylić im nie chcę. Wszystko muszę sam robić. Miejmy nadzieję, że będzie dogrywka. Kurde, no. Słabiutko to poszło, bardzo słabo. Okej, było krótkie, no, krótkie ścięcie. Coś mi się zrąbało znowu. No, nadrobiłem straty, mam teraz straty 12, 11. Teraz sobie tutaj kampię na gości. No, niech ktoś wyjdzie, to już po nim. Aj, kurde, to był drugi. A teraz ich tu czterech idzie. O ludzie, dobra. W takim razie spróbujemy snajperę brać. Kloka mam trochę. Spróbuję ich ściągnąć, tak. Spróbuję ich ściągnąć. No o kurde! Piękna bania. To zrąbałem, ma na maksa. Dobra, trzeba się wrócić. A nie, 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 już wiem, jak to zrobić. Tutaj trzeba wejść, tylko żeby mi nikt nie zabił. Dobra, jest moc. Cyk, cyk, tutaj. Pięknie. Tutaj jest git. Git miejscówka. Przez przypadek strzeliłem. Miejscówka jest awesome. Jest tam ktoś. Żeby nikt pleców nie robił, bo kurde, zginiemy. No, tak jak mówiłem, żeby nikt nam pleców nie robił. No. Dobra, snajperka się tu nie sprawdzi. Przynajmniej jedną banię trafiłem. No ale co mi z jednej bani? Mi całe mnóstwo bań.
No, dobiegniesz tam, chłopie, dobiegniesz, dobiegniesz. Dobiegniesz. No ile ich tu jest, bo ludzie. Nie ma szans, nawet się wychylić, to już leżysz. Dobra. Już i tak nie wygramy, a ja bym chciał jeszcze kogoś zabić. Bardzo bym chciał jeszcze kogoś zabić. Mam nadzieję, że mi się to uda. No dobra, może się nie udać. Wezmę pistolecik. No wychyl się ktoś szybko, no. Fuck. No starałem się, no co poradzić. No, bywało gorzej, powiem tyle. Bywało gorzej. Niestety. Bywało gorzej, bywało gorzej. Naprawdę bywało gorzej. No ale dobrze. To był koniec tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Don't hold me up now. I can stand my own ground. I don't need your help now. You won't let me down, down, down. Don't hold me up now. I can stand my own ground. I don't need your help now. You won't let me down, down, down. Don't hold me up.